Hej, hej! Co chwilę słyszę głosy, w których za wszystko, co złe w Star Wars, czy może ogólnie w Lucasfilmie, obwiniana jest Kathleen Kennedy. Co więcej, wesoły kapelusznik, czyli Dave Filoni, jest przedstawiany jako zupełna odwrotność. Zaangażowany fan, który umie opowiadać historię w duchu Star Wars. Jak jest naprawdę? I czy naprawdę wszystko, co złe, to wina pani Kennedy? No dobra, ale zacznijmy od tego, kim w ogóle jest Kathleen Kennedy. Jest to bardzo doświadczona producentka związana od bardzo dawna z przemysłem filmowym, Lucasem i Lucasfilmem. Sama ma teraz 71 lat, nie wygląda, prawda? Najpierw wyprodukowała lokalny show zatytułowany You're On dla jednej z lokalnych stacji telewizyjnych. W Los Angeles Kennedy pracowała jako asystentka Johna Miliusa, który w tym czasie był producentem wykonawczym filmu Spielberga o tytule 1941, a było to w 1979 roku. Spielberg ją zauważył i rozpoczęli współpracę przy kolejnych filmach, na przykład przy pierwszym filmie o Indianie Jonesie. Wtedy zapewne poznała George'a Lucasa, bo jak wiemy, George ze Spielbergiem się przyjaźnili. Zresztą George Lucas też maczał palce w Indianie Jonesie. Potem razem ze Stevenem Spielbergiem założyła studio Amblin i pierwszym filmem, przy którym pracowała, był E.T. I tam już w napisach wymieniono ją jako producent, a nie tam asystentka czy coś. Potem oczywiście pracowała przy kolejnych Indiana Jones, trylogii Powrót do przyszłości, a także Goonies, Liście Schindlera, Parku Jurajskim, Twisterze, Lincolnie, Szóstym Zmyśle i naprawdę całej masie innych. Nie będę cytował jej dorobku, bo to sobie możecie sprawdzić na IMDb albo Wikipedii, ale dorobek ma naprawdę pokaźny. Kiedy robiłem research do tego filmu, to czapka mi trochę z głowy spadła, bo filmografia Kathleen Kennedy to w zasadzie wszystkie czołowe filmy lat 80., 90., 2000 i późniejszych. Naprawdę, historia kina jest w tej babce. W maju 2012 roku została tak zwanym współprezesem razem z George'em Lucasem firmy Lucasfilm. Pod koniec tego roku, kiedy Lucas wreszcie dopiął umowę sprzedaży swojej firmy Disneyowi, Kennedy została jedynym prezesem Lucasfilmów, głównym i jedynym. Do czego zmierzam, przedstawiając w skrócie jej filmografię?
Otóż chcę powiedzieć, że ta kobieta zęby zjadła na kinie i tworzeniu najbardziej kasowych filmów. Wiecie, to już jest więcej niż szczęście do, nie wiem, dobrych reżyserów, z którymi pracowała. Ona współtworzyła najbardziej znane, kasowe filmy i to w ilościach, chciałoby się rzec, hurtowych. To znaczy chyba, że ta baba po prostu ma nosa do kina. Śmiem zatem twierdzić, że problemy najnowszych dzieł Lucasfilmu nie leżą tylko i wyłącznie w problemie z Kathleen Kennedy. No to gdzie leżą? Spróbujmy te problemy zidentyfikować. Po pierwsze jest brak jasnej wizji. Tutaj przyznaję, należy winić szefową Lucasfilmu, bo to ona jako głowa korporacji odpowiedzialna jest za wyznaczenie kierunku, w jakim podąża firma. Lucas zapowiada szumnie jakieś projekty, jakby badając, jak temat zażre wśród fanów, a jak coś jest nie tak, to są anulowane albo zawieszane. W informowaniu o tym, co powstaje, a co nie, Lucasfilm zdecydowanie nie radzi sobie najlepiej, skoro nawet ja, który w tym siedzę, nie jestem w stanie powiedzieć bez sprawdzenia, co tam z tych Gwiezdnych Wojen powstaje, co tam nam szykują, a jak ma się w tym połapać zwykły odbiorca, który po prostu chciałby, nie wiem, iść do kina albo włączyć Disney Plus i obejrzeć coś z Gwiezdnych Wojen. Coś tam niby powstaje, potem zostaje anulowane albo słuch o tym zamiera. Czy to naprawdę tak trudno obrać jedną drogę i podążać nią? Ale ten problem może wynikać także z punktu poniżej, bo po drugie, za bardzo decyzyjnością w Lucasfilmie kierują, nazwijmy to tak, nieartystyczne względy. Filmy i seriale powstają jako wynikowa artyzmu co najmniej kilku osób. Znacie na pewno takie produkcje, w których są, nie wiem, ładne zdjęcia i świetna muzyka, no ale montaż jest jakiś niespójny. Albo takie, w których jest świetna muzyka i doskonali aktorzy, ale historia jakoś się nie klei, a owi aktorzy, jak to się mówi, ratują film. I tak dalej, i tym podobne. W Lucasfilmie, ale nie jest to wyłącznie ich problem, tylko problem całej branży blockbusterów, rządzi po pierwsze Excel. Trzeba zrobić film, który spodoba się jak największej liczbie widzów. Po drugie, rządzą badania i internauci. Lucasfilm stara się maksymalnie rozszerzyć grono odbiorców filmu, zatem robi się pokazy próbne i potem przemontowuje się fragment filmu, bo w tym momencie jeden z testowych widzów, nie wiem, ziewnął. W wyniku tego dostajemy blockbuster tworzony jakby przez sztuczną inteligencję, a nie przez człowieka. Drugą rzeczą są komentarze internautów, co jest chyba aż nadto widoczne w przypadku właśnie Star Wars. A może tylko ja to widzę, bo w tym temacie siedzę. Kiedy krytycy pozytywnie wypowiedzieli się o Ostatnim Jedi, drugim epizodzie trylogii sequeli, to natychmiast ogłoszono, że Rian Johnson dostaje swoją własną, osobną trylogię. Kiedy film został zjechany przez fanów, to jakoś słuch o tej serii filmów Riana Johnsona zaginął.
Fani zjechali w internecie Akolitę? No to kasujemy serial. Oczywiście pewnie tutaj były też względy finansowe, ale wiecie, Lucasfilm stara się realizować prośby fanów, ale robi to zupełnie nieumiejętnie i bez pomyślunku. Wygrywa ten, kto głośniej krzyczy tak naprawdę. Trzecią rzeczą, jaka psuje obecne blockbusterowe kino, co oczywiście tyczy się też seriali, i tutaj już zupełnie winy pani Kennedy nie ma, to są rozdmuchane budżety. Nie wiem, czy też widzicie tę prawidłowość, ale bardzo często im wyższy budżet, tym słabszy film. Świetnie to widać na przykład po Peterze Jacksonie. Jego Władca Pierścieni, choć nie był tani, jest zdecydowanie lepszy, jest wręcz filmem genialnym niż Hobbit, w którym budżet był w zasadzie nieograniczony. Gwiezdnowojenny serial Akolita kosztował 180 milionów dolarów planowo, choć jak czytałem, znacznie przekroczył budżet i kosztował ponad 230 milionów zielonych. Przepraszam, gdzie są te pieniądze? Ani to nie była garza aktorów, bo nie są to jakieś tam najdroższe gwiazdy, ani jakieś wymyślne dekoracje nie powstały na potrzeby tego serialu. Przy takich budżetach naprawdę trudno o zwrot z inwestycji. Budżet Akolity, niewielkiego w sumie, kameralnego, rodzinnego serialu dla młodzieży, był wyższy niż budżet drugiej części Diuny, a skala, przyznacie, jest zupełnie inna. Po czwarte wreszcie, i mówiłem trochę o tym na moim drugim kanale, Biblioteka Wyobraźni, oczywiście powinniście go zasubskrybować, problemem Disneya jako całości jest przegięta inkluzywność. Znowu, kiedy o zatrudnieniu aktora lub członka ekipy produkcyjnej decydują kryteria pozaartystyczne, takie jak, nie wiem, przynależność do niedoreprezentowanej grupy, czyli na przykład o nieheteroorientacji seksualnej lub o innym niż biały kolorze skóry, no to coś jest nie tak. O tym, czy ktoś robi film, powinny decydować jego umiejętności, jego dotychczasowy dorobek, a nie właśnie pozaartystyczne kwestie. Niestety Disney, któremu oczywiście Lucasfilm podlega, ma całe listy wytycznych w tej sprawie. No i tutaj niestety też nie ma winy Kathleen, no ona się dostosowuje do Disneya. Po piąte wreszcie, dlaczego Lucasfilm nie eksploruje innych marek, które ma w swoim portfolio? Gdzie seriale o Indiana Jonesie? Owszem, nadchodzi gra wideo o archeologu i był niedawno film, który akurat mi się podobał, choć nie zebrał w salach kinowych gigantycznej liczby widzów. Był serial Willow, który nie zainteresował nawet nielicznych fanów pełnometrażowego filmu sprzed lat, ale naprawdę, dlaczego Lucasfilm w zasadzie trzepie tylko te Gwiezdne Wojny? Nic nowego naprawdę nie można zrobić? Tutaj w sumie nie wiem, czy to bardziej docisk ze strony Disneya, aby doić najlepszą, najdroższą markę w portfolio, Czy raczej brak pomysłów ze strony samego Lucasfilmu? Wiecie, nie chcę, aby ten film został odebrany jako sąd nad Kennedy albo jakiś najazd na nią. Chodzi mi o to, że stała się ona pewnego rodzaju twarzą zła. A problemy sięgają znacznie głębiej i znacznie dalej niż tylko do prezesa tej czy innej spółki. Zastanawiam się po prostu, czy tak postulowana przez fanów wymiana Kathleen Kennedy na kogoś innego przyniosłaby oczekiwane zmiany, skoro spora część wymienionych przeze mnie problemów to problem raczej branży filmowej i środowiska, a nie konkretnie osoby czy firmy. Czy zatem podsuwany na następcę Kennedy Dave Filoni sprawdziłby się jako szef całego studia? No według mnie nie. Filoni zrobił świetny serial, jakim są Clone Wars, choć no tak nie było od początku. Przez jakiś czas szukał tym serialem swojego miejsca. Stworzył Ahsokę, Rexa i kilka innych postaci oraz rozbudował historię tych już znanych postaci. Dał nam razem z Favreau Mandalorianina, ale nie wszystkie jego historie są świetne i pełne polotu. Wręcz czasami wkrada się monotonia i recycling pomysłów. Poza tym, co chyba najważniejsze, aby kierować tak wielką firmą, potrzeba raczej zmysłu biznesowego i wiedzy, a nie tylko umiejętności opowiadania historii. Nie wiem, czy Filoni byłby po prostu dobrym szefem. Może nawet Favreau byłby lepszy? A wy, jak myślicie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy przypadkiem Kathleen Kennedy nie jest nad wyrost oskarżana o wszystko, co złe w Lucasfilmie. A tymczasem do zobaczenia na następnych filmikach na kanale. Zostawcie koniecznie subika, jeśli oczywiście tego nie zrobiliście. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i niech moc będzie z wami. Pa, pa!